Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Mgła taka. Zamiast posiedzieć sobie w przyczepie, się na spacery zebrało. Się wywróciła chyba pod naciskiem śniegu. No i jak ja teraz decyduję, którą choinkę sobie wyciąć, no? Żart. Proszę. Niebezpiecznie w tym lesie. Jest nasz strumień. Czyli źródło jest jeszcze gdzieś tam.
Jak tam żyjecie? Bo ja okej. Teraz sprawdźmy. Ale ciężkie to nie jest. No dobra. To teraz będę mógł już tej ściany się tej na wprost pozbyć. No to działamy. Zobaczcie, ja nie zwróciłem uwagi, ale tu jest jeszcze jeden luft. Akurat był zamknięty. Ciekawe, do czego on służy. Prawdopodobnie może to do piekarnika jest. Spróbuję wystukać tu cegły po prostu przy ścianie. A nie wiem, jak daleko mi to pójdzie, pewnie dotąd. A tego na razie nie ruszać. Także zobaczymy, co tu się będzie działo.
No dobrze, to ta ściana przy kominie. Rozebrałem ją tak blisko po prostu bali, bo nie bardzo na razie tutaj widzę, jak ona jest dostawiona. Znaczy podejrzewam, że ona cała jest po prostu dostawiona i można ją spokojnie rozebrać. A tutaj na dole już doszedłem do kamiennego fundamentu. Czyli tak, na razie tej ściany nie ruszam, będzie więcej widział, jak sobie wyczyszczę tu. <laughs> Czego na razie nie zrobię, bo leży śnieg i nie bardzo mam gdzie to wywozić, no. Więc tam więcej bałaganu nie robię. Kurde, no nie bardzo mam co robić, to jest najgorsze. Jednak ten śnieg wstrzymał większość prac. No muszę chyba poczekać, aż to się rozpuści. Woda mi się kończy. Także topię śnieg. Potem go filtruję sobie przez taką szmatkę i mam wodę do mycia, no bo do picia to się raczej nie nadaje. Odwiedził mnie kolega, który zamiast rozbić się, znaczy, przepraszam, przenocować ze mną w przyczepie, <laughs> nocował w takim no to namiociku malutkim, w takiej jedyneczce. No nie było zimno, bo w nocy może było z -5. No dzisiaj będzie miał trochę gorzej, bo z -10. Testuję sprzęt przed skiturową wyprawą w góry. Fajnie. Bardzo fajny namiocik. Przy okazji trochę też sobie pozjeżdżaliśmy na nartach. Okazało się, że fajna trasa jest tutaj za samochodem i tam w dół.
No i ciekawą rzecz powiedział kolega, bo mówi, że jak oglądał te filmy, no to mu się wydawało, że to u nas jest tak dość płasko. No, natomiast teraz jak zobaczył, jak to wygląda w rzeczywistości, no to jest spora różnica poziomu, której no niestety te filmy nie oddają. No ale co zrobić? Batiak zaufał, że może się oprzeć <laughs> o szlaban, a szlaban nie jest zamknięty. Piękne 5 jeleni. Aha. Kurde, że nie zdążyłem. No, panie. Kurde, niektórzy to mają dobrze, a ja muszę zapierdzielać. No i pojechał. Tak, trzeba sobie sprawić. Może nie takie narty, ale biegówki by tu się super sprawdziły. No Batiak się dopiero uczy jeździć, więc tak pługiem, tłumacząc, że to jest kopny śnieg i musi tak powolutku. Niech mu będzie.
Wypłoszyłem stąd właśnie 4 bażanty, bo gdyby nie to, to bym nie wiedział, kto tutaj się dobierał do trawy w tej, jak to Marta mówi, czyżni. Proszę, jaka autostrada dla saren. Hops. Myślę, że to są cały czas te same trzy sarny, które krążą tu cały czas wokół siedliska. Owoce kaliny jeszcze widzę są. Ciekawe, czemu ptaszki tego nie jedzą, czy co? Ładnie to wygląda. Fajnie hałasuje po ten strumień. Nie wiem, czy to normalne, ale ta róża to chyba trochę coś jej się ten teges. <laughs> Zieloniutka. Listki piękne, zieloniutkie, świeże. No cóż, niestety nie będziemy na Wigilię na siedlisku, więc też i nie dopytamy saren, czy chciałyby mieć karmik z sianem, czy też wprost przeciwnie, doskonale radzą sobie z tym, co są w stanie wykopać spod śniegu bądź zerwać z krzewów. A z naszej strony to już wszystko. Bardzo Wam dziękujemy i życzymy Wam zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt. Dziękujemy i dobranoc.
Dobranoc.